Witam w niedzielę, godzina szósta trzydzieści, jedenasty dzień grudnia. Za oknem jest temperatura minus, minus pięć stopni. Yy, rozpalam w Atmosie, już widzę, że żar się zrobił ładny. Dobra, będę podrzucał teraz drzewo, sobie podrzucę i zaraz się zobaczymy. Kocioł zapakowany. Pomieszana jest y, sosna z dębem. Dobra. Ok. I zaczynamy palić. Na razie mamy sześćdziesiąt sześć stopni. Y, tutaj na razie jeszcze nie chodzi. Słyszę delikatnie się telepie, ale ostatnio wczoraj jak paliłem, to powiem wam, że sporo było. Nie wiem, czy tam wiatr delikatny jakiś też wiał. Także fajnie, fajnie to działało. O, tutaj dołożyłem sobie termometry. Temperatura pięćdziesiąt pięć i sześć stopnia. Na powrocie trzydzieści dwa stopnie. Pompa jeszcze nie pracuje. Zaraz y, będzie. Zaraz się załączy, będzie pracować. Może dzisiaj wrzucę tutaj jeszcze te obierki od ziemniaczków, bo już są też y, fajnie podesnięte. Ostatnio po zamontowaniu regulatora ciągu palę tak, że tak. Tutaj mamy otwarte maksymalnie przepływ spalin. Regulator obrotów dmuchawy jest na maksa ustawiony. Tutaj temperatura jest tak do około osiemdziesięciu, prawie dziewięćdziesięciu stopni ustawiona na tym pokrętle. No i ile się będzie paliło, zobaczymy dzisiaj. Będzie się paliło tak jak na pewno wczoraj, przy takich temperaturach dosyć długo. Przy takich temperaturach yy, grzejniki w sumie grzeją przez cały czas, bo z, z nocy o godzinie szóstej było dwadzieścia jeden stopni w mieszkaniu, teraz się przełączyło, było chyba dwadzieścia i pół stopnia, a teraz się przełączyło na dwadzieścia jeden przecinek sześć. Sterownik yy, chce osiągnąć taką temperaturę w mieszkaniu. Także półtora stopnia, powiem Wam, że to jest dużo, dużo czasu. trzydzieści pięć stopni, trzydzieści pięć stopni, to trzydzieści prawie pięć i tutaj trzydzieści parę, trzydzieści dwa na samym dole. Dobrze, poobserwujemy dzisiaj, jak będzie się, ile czasu zajmie, żeby się dogrzewał bufor, jak chodzi kocioł, <clears throat> Atmos i jak pracuje regulator ciągu. Powiem Wam, że ostatnio paląc właśnie z regulatorem ciągu dosz-, zaobserwowałem taką sytuację, Że wsad się pali, jeden wsad się pali dużo, dużo dłużej niż bez tego regulatora ciągu. Także jednak ma to jakiś tam wpływ na spalanie się drewna. No dobra, widzimy się później. Minęło piętnaście minut od rozpalenia. Patrzcie, jak fajnie pracuje regulator ciągu kominowego. Na kotle mamy już siedemdziesiąt jeden stopni. Dopiero piętnaście minut się pali. Temperatura spalin jest dwieście, dwieście dziesięć stopni. dwieście dziesięć czy... No, i tak stoi sobie. Fajnie. Dobra. Jest godzina siódma zero trzy. Pół godziny się pali, może troszeczkę dłużej. Prawie osiemdziesiąt stopni. Bez tej regulacji ciągu kominowego temperatura nigdy nie osiągała po takim krótkim czasie osiemdziesięciu stopni na, na kotle. Zawsze było tam siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt trzy, coś w tym rodzaju. A teraz mamy piękną temperaturę spalania. Godzina dziewiąta piętnaście. dziesięć minut temu podłożyłem w sumie niecały drugi wsad. No to jeszcze tam mało było, trochę tam dowaliłem. pięć, pięć e, szczap, trochę sosny i trochę buku. Grzejniki chodzą cały czas. Na górze mamy osiemdziesiąt jeden i pół stopnia. Na samej górze tutaj mamy siedemdziesiąt sześć, tutaj trzydzieści pięć. To jeszcze stoi. Grzejniki cały czas pobierają e, wodę. E, cały czas na piecu jest osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa stopnie. Temperatura na czopuchu. E, regulator nic tutaj nie daje akurat, że e, na nic nie pomaga na tą temperaturę. Jest dwieście pięćdziesiąt, prawie dwieście sześćdziesiąt stopni. No tutaj oczywiście będzie niższa temperatura. Jakby był termometr nad, ale nie będę tam wiercił. E, tu dochodzi sobie tak prawie do dziewięćdziesięciu i się zatrzymuje i pali się na e, samym ciągu, także bez pomocy wentylatora. Jak spadnie tutaj temperatura trochę, to wiadomo, że wentylator się załącza. Także temperaturę kocioł cały czas utrzymuje osiemdziesiąt stopni. Regulator ciągu sobie cały czas chodzi. Dmuchawa jest na maksa. Tego jeszcze nie przełożyłem, ale już termostatu. E, dobra.
Godzina dziesiąta, pali się od pół do siódmej, do ósmej, pół do dziewiątej, pół do dziesiątej, trzy i pół godziny się pali. Pompa się właśnie w tej chwili wyłączyła, nagrzanie grzejników. Zobaczcie, góra, góra buforu. Może zapalę światło, będzie lepiej. Ostrość złapie może szybciej. Góra buforu prawie ma siedemdziesiąt sześć. Górny środek prawie pięćdziesiąt, trzydzieści pięć i no i też trzydzieści pięć też. Już teraz szybko dorasta ta temperatura w buforze. W tej chwili jest prawie tam ten drugi wsad się kończy dopalać, co żeście widzieli. Zobaczcie, jeszcze jest go prawie, prawie nic go nie ubyło od tej godziny czasu. Temperatura osiemdziesiąt cztery stopnie na wejściu. Regulator ciągu bardzo fajnie się spisuje i w tej chwili się wyłączył wentylator. Jest dziewięćdziesiąt stopni, także tu muszę taką kreskę sobie zrobić, żeby pamiętać, żeby tutaj ustawiać. dziewięćdziesiąt stopni, dmuchawa jest na maksa. Powiem Wam, jestem zadowolony. Zaraz tutaj temperatura też spadnie, jak już wentylator nie chodzi. Teraz idzie swoim ciągiem, się gazuje bez wentylatora, dwieście pięćdziesiąt stopni. No i pomału ta temperatura widzę, że spada, spadnie sobie gdzieś tak do dwustu. Na razie tutaj mamy osiemdziesiąt cztery, za czym to przewali, także, <clears throat> także sobie i o, temperatura spadnie. W oczach spada. Zaraz Wam pokażę, jak spadnie. Minęło z półtorej minuty. Już mamy temperaturę dwieście, dwieście dwadzieścia stopni. Niecałe dwieście piętnaście już jest w tej chwili. Także cały czas temperatura spada. Temperatura na wyjściu kotła rośnie. Miarownik sobie chodzi, to, czyli tam delikatnie się gazuje bez wentylatora. Temperatura tutaj spadła do sześć, dopiero było siedemdziesiąt. No teraz spadła sześćdziesiąt sześć stopni jest na wejściu do, do pieca, ale tutaj cały czas nam rośnie. Wczoraj jak skończyłem palić, także sobie policzyłem, to bufor mi wytrzymał dzisiaj do rana. Rano było jeszcze tam czterdzieści, na samej górze czterdzieści i parę stopni. W buforze środek miał około trzydziestu stopni, także bufor wytrzymał no prawie tak czterdzieści, czternaście, czternaście godzin. tysiąc litrów wytrzymało przy temperaturze w nocy minus pięć stopni. Co tu się dzieje? osiemdziesiąt sześć stopni i temperatura Ma dwieście stopni, dlatego że wentylator nie pracuje, tylko swoim ciągiem sobie to chodzi. jedenaście godzin od rozpalenia, temperatura to się zrobiło, minus jeden się zrobiło, troszeczkę cieplej się zrobiło. pięć godzin się pali. Mamy tak, prawie osiemdziesiąt, prawie osiemdziesiąt, osiemdziesiąt i trzydzieści pięć. Grzejniki, jak widać, są załączone. Na samej górze buforu mamy osiemdziesiąt cztery przecinek trzy dziesiąte stopnia. W kotle ten drugi wsad już tam prawie nic nie zostało. Ja tu zaraz sobie podrzucę. Podrzucę sobie, czyli to już będzie trzecie podrzucenie. Damy sobie tak. Buczek, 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 buczek. No już tak niedużo podrzucać, no ale jednak trzeba troszeczkę. Sosnę. Buczek, buczek, sosnę. Nie wiem, co to jest, sosna albo świerk. Świerk i damy sobie to, co tutaj leży, czyli pan buczek. Dobra, tyle wystarczy już, żeby bufor dowalić do pełna. Gazować się gazuje. W tej chwili tak. Narka pracuje jak pracuje. Tutaj mamy tak siedemdziesiąt dziewięć stopni na wyjściu z kotła. No i zostało nam tylko do dogrzania sam dół buforu. Czyli to się wypali. Jak grzejniki jeszcze pracują, to powinno się nam temperatura podgrzać. Połączymy się, połączę się z Wami tutaj za parę, tam za godzinę, za dwie godziny. Zobaczymy, jak się to wypali. Zobaczymy, jaka będzie jeszcze temperatura tutaj na buforze, na dole. Przy pracy grzejników, przy temperaturze w tej chwili minus jeden. Regulator ciągu kominowego ładnie sobie pracuje. Temperatura spalin, jaka teraz tutaj, jaką my mamy, mamy dwieście, dwieście jakieś piętnaście, dwieście piętnaście stopni. Także fajnie sobie to cyka wszystko. Długo się pali właśnie na własnym ciągu. Jak tutaj temperatura nam rośnie, to się przełączy na własny ciąg, także ja jestem zadowolony. W międzyczasie, jak się w piecu pali, sobie z pieskiem jesteśmy na spacerze w lesie. Las fajny, drzewa dużo, chrustu dużo, można pozbierać. Powiem wam, minus półtora, godzina dwunasta.
Dopiero przeszły nam drogę łosie, łoś z jakąś łosicą. Na pewno. Dobrze, pies był na smyczy, bo na pewno by poleciał. No leci, to da leci. Godzina dwunasta pięćdziesiąt pięć. Przejechaliśmy ze spaceru. Co tam w kotle jest pełno. Tego wsadu zadymiłem trochę w kuchni. W kuchni, w kotłowni. osiemdziesiąt jeden stopni. Na wejściu grzejniki działają. Mamy osiemdziesiąt, prawie osiemdziesiąt, osiemdziesiąt i czterdzieści. I czterdzieści. Dobra, więcej dokładał nie będę dzisiaj. Do rana ma wytrzymać. I jeszcze tak, w kotłowni temperatura dwadzieścia trzy i pół stopnia. No i co mogę wam powiedzieć? Regulator ciągu tam sobie ledwo klapie, ale sobie klapie. No i tak, rano trzeba będzie rozpalać ponownie. Niestety, bo to nie wystarczy. tysiąc litrów nie wystarczy do rana na grzejniki przy temperaturze, jaką teraz mamy. W tej chwili jest minus jeden. W tej chwili jest minus jeden. Za oknem. Śnieg jeszcze nie pada w Pomorskim. Ponieważ mieszkam na granicy warmińsko-mazurskie i pomorskie. Jest gmina Dzierzgoń. siedemdziesiąt dziewięć stopni. Zaraz się załączy wentylator. Na pewno. Także drzewo się dogazuje. To, co jest wrzucone w komorze spalającej. A jeszcze tak z dwie godziny, półtorej, dwie godziny będzie się gazować, także bufor dogrzeje. W domu jest ciepło, dwadzieścia jeden przecinek sześć stopni. Także jest cieplutko. No i rano czeka mnie zaś rozpalanie. Co będzie przy minus dwadzieścia? Nie wiem, nagram o tym film. Także góra buforu jeszcze. osiemdziesiąt cztery przecinek trzy stopnia. Jest sam szczyt buforu, a tutaj mamy Tutaj mamy siedemdziesiąt dziewięć stopni w tym miejscu. A na górze buforu mamy osiemdziesiąt cztery przecinek trzy. Dobra, załączył się właśnie w tej chwili. Słyszałem wentylator. Temperatura trochę spadła. Temperatura spalin w tej chwili jaka jest? sto siedemdziesiąt stopni. Prawie sto siedemdziesiąt stopni. No dobra, na tym wypadałoby zakończyć. Wiatru nie ma żadnego. Za oknem wichur nie ma, śnieg nie pada. Nie wiem, jak ma być w nocy. Zobaczymy w nocy, jaka będzie temperatura. Regulator ciągu fajnie pracuje. No także co? No także tyle. Pozdrawiam Was w niedzielę. Miłego oglądania życzę. I jakbyście chcieli łapkę w górę, czy tam zasubskrybować kanał, to byłoby fajnie. No dobra, to na tyle. Do zobaczenia.